Dzień dobry, moi ukochani bracia i siostry w Chrystusie. Dzisiaj chciałbym podzielić się z wami dwoma orędziami przekazanymi zarówno przez Matkę Bożą do siostra Agnes Sasagawa, jak i przez naszego Pana Jezusa Chrystusa do Marii Julia Henny. Dlatego poświęć chwilę na podzielenie się tym filmem z innymi, ponieważ mamy nadzieję, że ten film dotrze do jak największej liczby osób, do nawrócenia grzeszników i zbawienia dusz. Prośmy teraz pokornie Najświętszego Ducha, aby prowadził nas na wszystkich drogach, łącznie z rozeznawaniem przesłań zawartych w tym filmie. Jeśli chodzi o Boga, wszystko jest możliwe. I z ufnością i miłością, proszę dołącz do mnie i powiedz. Przyjdź Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i rozpal w nich ogień swojej miłości. Ześlij swojego Ducha, a oni zostaną stworzeni. I odnowisz oblicze ziemi. Boże, który przez światło Ducha Świętego pouczyłeś serca wiernych, spraw, abyśmy przez tego samego Ducha Świętego byli prawdziwie mądrzy i zawsze Jego pociechą się radowali, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku Matka Boża powiedziała: Moja córko, moja nowicjuszko, czy kochasz Pana? Jeśli kochasz Pana, posłuchaj, co mam ci do powiedzenia. To bardzo ważne. Przekażesz to swojemu przełożonemu. Wielu ludzi na tym świecie trapi Pana. Pragnę, aby dusze go pocieszyły, aby złagodziły gniew Ojca Niebieskiego. Życzę z moim synem dusz, które swoim cierpieniem i ubóstwem dokonają zadośćuczynienia za grzeszników i niewdzięczników. Aby świat mógł poznać jego gniew, Ojciec Niebieski przygotowuje wielką karę dla całej ludzkości. Z moim synem interweniowałem tak wiele razy, aby złagodzić gniew Ojca. Zapobiegłem nadejściu nieszczęść przez ofiarowując mu cierpienia Syna na krzyżu, jego najdroższą krew i dusze umiłowane, które go pocieszają, tworząc kohortę dusz ofiar. Modlitwa, pokuta i odważne ofiary łagodzą gniew Ojca. Pragnę tego także od waszej wspólnoty. Aby kochał ubóstwo, aby się uświęcał i modlił jako zadośćuczynienie za niewdzięczność i zniewagi tak wielu ludzi.
Odmawiajcie modlitwę służebnic Eucharystii ze świadomością jej znaczenia, wcielić to w życie, ofiarować zadośćuczynienie za grzechy. Niech każdy stara się stosownie do możliwości i pozycji, aby całkowicie ofiarować się Panu. Bracia i siostry, nasz Pan Bóg, Matka Boża oraz wszyscy święci i aniołowie w niebie bardzo pragną nawrócenia i zbawienia dusz. Najlepszym sposobem jest zachowanie tej intencji w jednej z naszych intencji, gdy uczestniczymy we mszy święta, o wartości nieskończonej mszy, modlimy się o nawrócenie grzeszników, zwłaszcza tych najbardziej zatwardziałych. Mając na uwadze nawrócenie grzeszników, chciałbym podzielić się z wami wszystkimi tym potężnym nabożeństwem objawionym przez naszego Pana Marii Julia Henny trzeciego września tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Nasz Pan powiedział: Przyjdźcie do mnie w Najświętszej Eucharystii, tak bardzo kocham piękne niebo moich małych dusz. Powiedzcie to moim małym małżonkom, czyli pokornym duszom, które przyjmują Go w komunii. Może to symbolizować wielką miłość, jaką Bóg ma dla nas, tak jak miłość męża do żony. Powiedz im, aby odpoczęli, pokładajcie nadzieję, ufność i ufność przez pięć minut w moim sercu pulsującym miłością. Myśl tylko o mnie tym prostym słowem. Dziękuję Ci, mój ukochany, Ty żyjesz we mnie, a ja w Tobie. Widzisz, jakiej słodyczy zakosztujesz i jak dasz mi pociechę. Proś mnie w piątej minucie o nawrócenie tysiąca grzeszników. To będzie wielka radość dla mojego boskiego Ojca, dla nieba proszę o tę samą łaskę dla was. Będę tam w Tobie, nieskończona dobroci, blasku nieba. Tylko pięć minut myślenia o mnie i proszenia mnie w piątej minucie o zbawienie tysiąca dusz. Moje boskie serce przepełnia się radością z powodu tej prośby o łaski i ja też je spełnię. Bracia i siostry, tak jak zawierają się słowa, które nasz Pan objawił Marii Julia Henny, powinniśmy żyć nimi także w naszym życiu. Kto jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem, stare przeminęło, oto nadeszły nowe rzeczy.
Bracia i siostry, szukajmy zawsze woli Boga i bądźmy narzędziami Jego pokoju, miłości i miłosierdzia. Prośmy Boga, aby dał nam łaskę oderwania się od tego, co nas od Niego oddala i aby coraz bardziej nas do Niego przybliżał. Bracia i siostry, czasami tym, co oddala nas od naszego Pana, są nasze złe nawyki, celowe grzeszenie, ale przede wszystkim ignorancja. Jest wiele fundamentalnych rzeczy, o których my jako katolicy powinniśmy wiedzieć, ale niestety wielu z nas może tego nie wiedzieć, nawet gdybyśmy mogli przez internet, z powodu braku zainteresowania i zapału do ich poznania. Niektóre rzeczy, po poznaniu, zmieniają życie. Jedną z nich jest poznanie wartości bólu i cierpienia, listy mniej znanych grzechów, które należy wyznać, znaczenia i wartości mszy, mocy modlitwy, głębsze zrozumienie Matki Bożej, świętych i Trójcy Przenajświętszej. Ileż dobra, które zaniedbaliśmy, nie znając ich, ile dusz, które moglibyśmy nawrócić przez nas, z pomocą Boga z tym zrozumieniem i wiedzą, ileż grzechów, których moglibyśmy uniknąć, gdybyśmy je znali. Bracia i siostry, prośmy Boga o siłę i niezbędne łaski do wzrastania w naszym życiu duchowym, prośmy Go o łaskę nie pójścia do czyśćca i oczyszczenia się na tej ziemi zamiast w tym miejscu, które udręki i bóle są większe niż na świecie. Niech Bóg będzie uwielbiony i niech nasza błogosławiona Matka Maryja i święta Józef będą błogosławieni na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw zasadzkom i niegodziwości złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebiesiech, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak był a na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję za oglądanie i niech Bóg wyleje obfitość błogosławieństw na nas wszystkich. Do następnego razu bądźcie błogosławieni i módlcie się.